Jeśli słysząc ten tytuł poczułaś coś w swoim ciele, wiedz, że to nie jest przypadek. W tym momencie wokół ciebie porusza się bardzo precyzyjna energia duchowa. Aniołowie są blisko, ponieważ coś ważnego dojrzewa za kulisami twojej historii i musiałaś usłyszeć tę wiadomość właśnie teraz. To, że te słowa do ciebie dotarły, nie jest zbiegiem okoliczności. Przygotowuje się ujawnienie, które całkowicie zmieni sposób, w jaki jesteś postrzegana. Zostań do końca, bo każda część tej wiadomości została dopasowana dokładnie do twojego obecnego momentu. Aniołowie pokazują, że w ostatnich dniach twoje imię pojawiało się w rozmowach, o których nawet nie wiesz. Mówiono o tobie z troską, z emocją, jako czymś naprawdę cennym. Być może jeszcze tego nie zauważyłaś, ale uczucie rosło w ciszy, nabierało siły i kształtu. Teraz nie chcę już dłużej pozostawać w ukryciu. Pokazują, że ta osoba próbowała zaprzeczać temu, co czuje, udawać obojętność, zachowywać dystans. Jednak w jej wnętrzu pojawiło się silne pragnienie, by cię oficjalnie uznać, by pokazać światu, że nie jesteś kimś chwilowym. To, co wcześniej było lękiem, zaczyna zamieniać się w decyzję. Stało się tak dlatego, że poruszyłaś tę osobę w sposób prawdziwy i szczery. Aniołowie mówią, że zmieniłaś sposób, w jaki ktoś postrzega miłość. Wniosłaś lekkość, autentyczność i spokój. Dlatego zaczęły pojawiać się komentarze. Ta osoba jest inna, jest w niej coś wyjątkowego. I te słowa były wypowiadane z przekonaniem. Zostałaś zauważona jako ktoś do relacji poważnej, jawnej i pełnej szacunku. W tym momencie aniołowie proszą, abyś wypowiedziała, na głos lub w sercu, te słowa. Jestem wybierana i doceniana w miłości. To zdanie zaczyna dostrajać Twoją energię do tego, co już się zbliża. To wydarzy się w obecności innych osób i rozwieje wszelkie wątpliwości, które mogły jeszcze pozostać w Twoim sercu. W tej sytuacji wyczuwalna jest energia dumy, ponieważ nie chodzi tylko o samo ujawnienie relacji, lecz o radość z pokazywania, kto stoi u boku. Aniołowie mówią, że Twoja postawa, sposób bycia i dbałość o szczegóły wzbudziły podziw. Mówiono o tym półgłosem, jako czymś rzadkim i wartościowym.
Były rozmowy, w których pytano, czy jest ktoś wyjątkowy. Nawet jeśli twoje imię nie padło na głos, pojawiło się jako pierwsze w myślach. Ta cisza nie była brakiem, była przygotowaniem. Teraz odwaga dojrzała na tyle, by zamienić się w działanie. Aniołowie pokazują, że zaczęto postrzegać cię jako osobę, która wniosła stabilność emocjonalną. Ktoś powiedział, że po poznaniu ciebie wszystko inne wydaje się powierzchowne. To poruszyło kogoś, kto wcześniej uciekał od jasnych zobowiązań. Lęk przed oceną, opiniami innych czy dawnymi doświadczeniami zaczyna znikać. Pragnienie, by cię oficjalnie uznać, stało się silniejsze niż stare niepewności. Zauważysz zmiany w spojrzeniu, tonie głosu, sposobie, w jaki jesteś traktowana publicznie. Małe gesty staną się bardziej widoczne, jakby świat miał zobaczyć, że nie jesteś tylko ważna, ale wybrana. Pojawi się konkretna sytuacja, spotkanie, wydarzenie lub rozmowa, która stanie się punktem przełomowym. Nic nie będzie wymuszone. Wszystko wydarzy się naturalnie, zaskakując nawet ciebie. Twoje imię zacznie być kojarzone z czymś dobrym, lekkim i spokojnym. Ktoś z zewnątrz zauważył, jak bardzo podniosłaś poziom tej relacji. Te słowa dotarły dokładnie tam, gdzie miały dotrzeć. Gdy decyzja zostanie podjęta, pojawi się ulga. Aniołowie pokazują, że uznanie ciebie będzie wyzwalające, jak zdjęcie ciężaru z serca i pozwolenie, by to, co było prawdą wewnątrz, mogło zostać przeżyte na zewnątrz. Aniołowie mówią, że zasługujesz na tę jasność. Po wszystkim, czego się nauczyłaś, po czasie oczekiwania i dojrzewania, nadchodzi moment miłości, która się nie ukrywa i nie wymaga nadmiernych wyjaśnień. Jedno spojrzenie powie więcej niż tysiąc słów. Nie będziesz już zgadywać, co druga osoba czuje. Wszystko stanie się oczywiste i szczere. Ktoś bliski zauważy twoją zmianę i powie, że dawno nie widział cię tak szczęśliwej. To potwierdza, że ta sytuacja wzmacnia twoją energię i poczucie własnej wartości. Aniołowie pokazują, że uznanie ciebie to także zobowiązanie wobec prawdy. Bez gier, bez chaosu. To, co nadchodzi, jest stabilne i świadome. Możesz odczuwać jednocześnie zaskoczenie i wewnętrzne potwierdzenie, jakbyś zawsze wiedziała, że ten moment nadejdzie. I to uczucie przynosi spokój, nie niepokój. Zachodzi uzdrowienie. Dawne rany związane z odrzuceniem i niewidzialnością zaczynają się zamykać, gdy uświadamiasz sobie, że jesteś widziana, wybierana i doceniana. Aniołowie radzą, byś przyjęła to z wdzięcznością. Nie podważaj tego, nie sabotuj. Pozwól sobie przeżyć to, co zostało dla ciebie przygotowane. Słowa, które padną, będą poparte czynami. Nie tylko obietnice, lecz codzienna obecność i zaangażowanie. Zostaniesz przedstawiona jako ktoś ważny. To zmieni sposób, w jaki inni będą cię postrzegać. Poczucie przynależności się umocni. Nie będziesz musiała walczyć o uwagę ani udowadniać swojej wartości. Aniołowie pokazują, że to dopiero początek etapu bardziej otwartego, prawdziwego i zgodnego z tym, kim naprawdę jesteś. Jeśli te słowa poruszyły twoje serce, napisz pięćdziesiąt pięć w komentarzu, aby potwierdzić, że dotarła do ciebie wiadomość od aniołów. Zasubskrybuj kanał i zostaw polubienie, aby więcej takich przekazów mogło do ciebie docierać.